Strach na rynku kryptowalut, inwestorzy wycofują się z ryzyka. Kaspa na rozdrożu, wsparcie czy dalsze spadki. SharpLink broni pozycji, miliardy w Ethereum i pełna zgodność z regulacjami. CONF3RENCE 2025. Dortmund staje się centrum kryptowalut. Chiny biorą na celownik stablecoiny, globalna współpraca regulacyjna na horyzoncie. Tangany zdobywa 10 milionów euro. Kluczowy krok w europejskiej infrastrukturze krypto. Aptos szykuje ogromny odblok tokenów, rynek czeka na zmienność. Vitalik Buterin rozwiewa plotki. Ethereum nie zwalnia tempa. SEI Network rośnie jak na drożdżach. Prawie milion aktywnych adresów. USDT ratuje Wenezuelę przed hiperinflacją. Lepszy dolar w codziennych transakcjach. Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości Polska. Miejscu, gdzie codziennie znajdziecie najświeższe i najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba i dać łapkę w górę, to pomaga nam tworzyć więcej wartościowych treści. Zachęcamy również do dyskusji w komentarzach na tematy, które za chwilę Wam przedstawimy. A jeśli ciekawi Was świat sztucznej inteligencji, sprawdźcie nasz nowy kanał w AI Domości. Link znajdziecie w opisie filmu. Zapraszamy do oglądania. Strach na rynku kryptowalut, inwestorzy wycofują się z ryzyka. Nastroje na rynku kryptowalut wyraźnie osłabły. Indeks strachu i chciwości pokazuje obecnie strefę strachu, a to oznacza, że inwestorzy ostrożniej podchodzą do ryzykownych ruchów. Coraz mniej uwagi poświęca się niszowym altcoinom, a dyskusja skupia się na tym, który z największych projektów jako pierwszy wybije się z obecnego marazmu. Platforma Santiment zauważa, że rynek koncentruje się przede wszystkim na największych kryptowalutach, takich jak Bitcoin, Ethereum czy XRP. Silne zainteresowanie dużymi projektami zazwyczaj oznacza bardziej zachowawczą strategię wśród graczy. Tymczasem cena Bitcoina pozostaje niejednoznaczna. Część analityków spodziewa się, że wyczekiwana tzw. altcoin season może nadejść dopiero wtedy, gdy na rynek wejdą kolejne fundusze ETF oparte na kryptowalutach. Wskaźnik sentymentu pokazał w niedzielę wynik 44 punkty, czyli wyraźny strach, podczas gdy jeszcze kilka dni wcześniej utrzymywał się w neutralnym obszarze. Traderzy zwracają uwagę, że Bitcoin może jeszcze przetestować miesięczne minima, co mogłoby wywołać panikę i obawy przed spadkiem poniżej psychologicznej bariery 100 tysięcy dolarów. W ostatnim miesiącu Bitcoin stracił około 5%, podczas gdy Ethereum zyskało blisko 10%. Jednak wiele wskaźników wciąż sugeruje przesuwanie się kapitału z mniejszych i bardziej ryzykownych projektów w stronę najważniejszych kryptowalut. Altcoin Season Index wskazuje obecnie 56 punktów na 100 możliwych. To poziom balansujący pomiędzy przewagą Bitcoina a przewagą altcoinów.
Część traderów uważa, że to ostatni etap wstrząsu na rynku mniejszych projektów. Inni, jak Michael van de Poppe, podkreślają, że altcoiny są obecnie bardzo mocno niedoszacowane i to właśnie w nich może kryć się okazja inwestycyjna. Niektórzy analitycy zwracają też uwagę, że obecny cykl różni się od wcześniejszych. Popularny ekspert Plan C twierdzi, że powtarzanie schematów z trzech poprzednich halvingów nie daje wystarczających podstaw statystycznych. Według niego zakładanie, że szczyt bitcoina musi nadejść jeszcze w tym roku, jest błędem. Rynek kryptowalut znów pokazuje swoje emocjonalne oblicze. Strach miesza się z oczekiwaniem, a kolejne tygodnie mogą zadecydować, czy czeka nas większa fala spadków, czy też nowy impuls do wzrostów. Kaspa na rozdrożu. Wsparcie czy dalsze spadki? Kaspa od lipca nie ma łatwego czasu. Po wcześniejszych wzrostach w okolice 12 centów cena zaczęła systematycznie osuwać się i dziś porusza się w przedziale 7 do 8 centów. W ostatnich godzinach doszło nawet do krótkiego spadku poniżej tego poziomu, ale kupujący szybko podnieśli kurs z powrotem. To pokazuje, że strefa wsparcia wciąż jest broniona. Na wykresie czterogodzinnym wyraźnie widać trend spadkowy, który trwa od końca lipca. Kolejne szczyty układają się coraz niżej, najpierw w okolicach 10 centów, potem 9,5, a obecnie rynek walczy o utrzymanie poziomu 7 i 8 centów. Ostatni ruch wyglądał bardziej jak polowanie na zlecenia niż jak faktyczne załamanie trendu. Jeżeli cena Kaspy będzie w stanie utrzymać się powyżej kluczowej strefy 7 do 8 centów, pojawi się szansa na odbicie w okolice 8,5 centa, a nawet 9. Jednak w przypadku przełamania tego wsparcia, kolejnymi poziomami do obserwacji będą 7,5 oraz 7 centów. Warto zwrócić uwagę na sygnały z rynku. Przez większość sierpnia wolumen był niski, ale ostatnia wyprzedaż odbyła się przy wyraźnym wzroście obrotów. Często jest to oznaka kapitulacji, która potrafi kończyć krótkoterminowy trend spadkowy. Otwarte pozycje na kontraktach spadły do około 450 milionów dolarów, co świadczy o zmniejszaniu się dźwigni finansowej. Z kolei dane o pozycjonowaniu pokazują rosnącą przewagę graczy stawiających na spadki. Jeśli kurs utrzyma się przy wsparciu, ci traderzy mogą zostać zmuszeni do zamykania pozycji, co wywoła tzw. short squeeze, czyli szybki ruch wzrostowy. Krótko mówiąc, Kaspa znalazła się na poziomie decydującym o kierunku na najbliższy tydzień. Utrzymanie 7 do 8 centów otworzy drogę do odbicia, ale zejście niżej może oznaczać kolejną falę spadków. SharpLink broni pozycji. Miliardy w Ethereum i pełna zgodność z regulacjami. SharpLink, notowana na giełdzie Nasdaq, firma skarbcowa operująca w świecie kryptowalut, potwierdziła pełną zgodność z regulacjami giełdy. To ważna deklaracja w momencie, gdy nadzór nad spółkami posiadającymi cyfrowe aktywa staje się coraz bardziej rygorystyczny. Spółka jasno podkreśla, że nie zmienia swojej strategii dotyczącej Ethereum. Nadal będzie korzystać z programu finansowania na rynku, który pozwala jej kupować Ether bez konieczności dodatkowej zgody akcjonariuszy. Jak zaznaczył prezes firmy, SharpLink stawia na zdyscyplinowaną alokację kapitału.
inwestując jedynie wtedy, gdy przynosi to realną wartość dla udziałowców. To podejście, zgodne z regulacjami i przejrzyste, ma wzmacniać zaufanie inwestorów. Zdaniem obserwatorów rynku, publiczne pokazywanie takiej zgodności może zachęcić inne spółki do podobnych działań i ustabilizować relacje z akcjonariuszami. Kluczowe są tu również liczby. SharpLink posiada ponad 837 tysięcy Ethereum, warte łącznie około 3,5 miliarda dolarów. Firma aktywnie uczestniczy też w procesie stakingu na sieci Linea, czyli rozwiązaniu drugiej warstwy Ethereum. Tak duży udział ma istotny wpływ na ogólną płynność instytucjonalną oraz na wskaźniki sieciowe. Dzięki regularnym raportom i transparentnym praktykom SharpLink pozostaje jednym z najważniejszych graczy instytucjonalnych w ekosystemie Ethereum. A dla inwestorów to sygnał, że w czasach rosnących regulacji można prowadzić działalność zgodnie z zasadami i jednocześnie utrzymywać silną pozycję na rynku cyfrowych aktywów. CONF3RENCE 2025. Dortmund staje się centrum kryptowalut. W tym roku w Dortmundzie odbyła się druga edycja konferencji CONF3RENCE i od razu było widać ogromny postęp. W porównaniu z premierą w 2024 wydarzenie niemal podwoiło swoją skalę, pokazując, że branża kryptowalut zyskuje coraz większe wsparcie zarówno ze strony firm, jak i instytucji. Organizatorzy wybrali Dortmund zamiast bardziej oczywistych miast, takich jak Berlin, Monachium czy Hamburg. To nie przypadek. Konferencja została połączona z lokalnym Digital Week, co sprawiło, że wśród gości znaleźli się nie tylko eksperci od blockchaina, ale też osoby zupełnie nowe w świecie kryptowalut. Całość podzielono na dwie sceny. Na scenie technologicznej omawiano techniczne zastosowania i integracje, a na głównej scenie skupiono się na regulacjach, w tym na europejskim prawie MiCA i kierunku, w jakim zmierza unijny rynek. Dzięki temu wydarzenie łączyło zarówno budowniczych projektów, jak i decydentów wpływających na przyszłość branży. Na miejscu pojawiły się duże firmy. OKX podzieliło się najnowszymi planami, Bitvavo ogłosiło uzyskanie licencji w Niemczech, Tangem mówił o nowych partnerstwach, a Strategy przedstawiło swoje przejście od analityki biznesowej do Bitcoina. Obecne było także Robinhood po przejęciu Bitstampa oraz OneKey Wallet z nowymi rozwiązaniami w obszarze przechowywania kryptowalut. Wielu uczestników opisywało konferencję jako spotkanie towarzyskie niemieckiej sceny krypto, okazję, by na żywo nadrobić znajomości. Uczestnicy chwalili wysoki poziom organizacji i catering, a także otwartość wydarzenia na osoby dopiero odkrywające kryptowaluty. Nie zabrakło też lokalnych inicjatyw NFT, takich jak German Ape Club. Na tle światowych gigantów, jak Consensus czy Token 2049, skala była mniejsza, stanowiła zaledwie kilka procent ich publiczności. Ale w Europie to już jeden z najważniejszych punktów spotkań branży. Jeśli rozwój będzie przebiegał tak szybko, CONF3RENCE może wkrótce stać się globalną marką. Organizatorzy potwierdzili już kolejną edycję. Konferencja 2026 ponownie odbędzie się w Dortmundzie, a planowana data to wrzesień. Wszystko wskazuje na to, że wydarzenie na stałe wpisze się w kalendarz najważniejszych spotkań kryptowalutowych w Niemczech i w Europie.
Chiny biorą na celownik stablecoiny, globalna współpraca regulacyjna na horyzoncie. 7 września 2025 roku Chińska Narodowa Fundacja Nauki ogłosiła specjalny projekt badawczy dotyczący ryzyka związanego ze stablecoinami. Inicjatywa nosi nazwę Emergency Management Project i ma zająć się nie tylko samym zarządzaniem ryzykiem, ale także stworzeniem ram do międzynarodowej współpracy regulacyjnej. Stablecoiny, czyli cyfrowe aktywa powiązane z wartością tradycyjnych walut lub konkretnych aktywów, odgrywają dziś kluczową rolę w świecie kryptowalut. To one tworzą most pomiędzy tradycyjnymi finansami a rynkiem cyfrowym, zapewniając sprawny przepływ kapitału ponad granicami. Jednak właśnie ta rosnąca skala i znaczenie stablecoinów staje się poważnym wyzwaniem dla obecnego systemu monetarnego i globalnych ram regulacyjnych. Na razie nie pojawiły się komentarze ze strony znanych influencerów kryptowalutowych ani wysokich urzędników państwowych. Sam temat jest jednak globalnie gorący, bo od dawna budzi pytania o wpływ stablecoinów na politykę monetarną i bezpieczeństwo transakcji międzynarodowych. Badania wskazują, że większa przejrzystość regulacyjna mogłaby ułatwić integrację stablecoinów z tradycyjnymi systemami finansowymi. Z kolei skoordynowane działania wielu krajów mogą zmniejszyć ryzyka, a rozwój technologii będzie sprzyjać dalszej adopcji. Wszystko to pokazuje, że stablecoiny przestały być jedynie narzędziem w świecie kryptowalut. Stały się elementem, który może realnie wpłynąć na globalną gospodarkę. Chińska inicjatywa może być początkiem szerzej zakrojonej współpracy międzynarodowej, a jej efekty mogą w przyszłości kształtować sposób, w jaki cyfrowe aktywa będą współistnieć z tradycyjnymi finansami. Tangany zdobywa 10 milionów euro. Kluczowy krok w europejskiej infrastrukturze krypto. Monachijska firma Tangany, specjalizująca się w przechowywaniu aktywów cyfrowych, ogłosiła pozyskanie finansowania w wysokości 10 milionów euro. Rundzie przewodził Baader Bank wraz z partnerami, a udział wzięli także inwestorzy tacy jak Elevator Ventures i Heliad Crypto Partners. Środki te mają wesprzeć ekspansję Tangany na europejskim rynku oraz przyspieszyć dostosowanie do nowych regulacji MiCA, które kształtują ramy prawne dla kryptowalut w Unii Europejskiej. Firma już dziś zarządza aktywami o wartości ponad 3 miliardów euro i obsługuje ponad 60 klientów instytucjonalnych, w tym takie marki jak eToro i Bitvavo. Prezes Tangany, Martin Kreitmair, podkreśla, że spółka pozostaje w pełni niezależna, a jej struktura właścicielska odzwierciedla ambicje stania się integralną częścią europejskiego systemu finansowego. Jak mówi, wspólnym celem wszystkich inwestorów jest rozwój bezpiecznej i regulowanej infrastruktury dla aktywów cyfrowych.
Ta inwestycja to nie tylko impuls dla samego Tangany, ale też sygnał rosnącego zaufania instytucji do sektora przechowywania kryptowalut. Wpisuje się to w szerszy trend, w którym przejrzystość regulacyjna i rozwój infrastruktury stają się fundamentem dalszej adopcji. Historyczne dane pokazują, że takie działania sprzyjają stabilności rynku i budują zaufanie inwestorów. Tangany wyrasta więc na jednego z kluczowych graczy w europejskiej gospodarce cyfrowej, łącząc świat kryptowalut z tradycyjnym systemem finansowym. Aptos szykuje ogromny odblok tokenów, rynek czeka na zmienność. Nadchodzący tydzień może mocno poruszyć rynkiem kryptowalut. Od 8 do 14 września zaplanowano szereg dużych odbloków tokenów, wartych łącznie ponad 45 milionów dolarów. Największy z nich przeprowadzi Aptos, już 11 września na rynek trafi prawie 29 milionów dolarów w tokenach projektu. To wydarzenie dotyczy zarówno zespołu, jak i założycieli oraz pierwszych inwestorów. Tego typu emisje są rutyną w przypadku projektów warstwy pierwszej, jednak zawsze przyciągają uwagę, bo krótkoterminowo mogą zwiększyć zmienność i wpłynąć na płynność na rynku. Analitycy podkreślają, że choć sam odblok tokenów Aptos może wywołać wrażliwość cenową, to prawdziwym motorem nastrojów pozostają globalne czynniki makroekonomiczne, stopy procentowe, inflacja czy decyzje rezerwy federalnej. Ostatnie dni pokazały, jak mocno te kwestie wpływają na wyceny. Bitcoin osiągnął nowe maksimum powyżej 124 tysięcy dolarów, a następnie przeszedł korektę właśnie pod wpływem narracji makroekonomicznej. Również inne tokeny związane z ekosystemem Aptos, takie jak IO, PIAC, BB czy AGI, mogą odczuć skutki zwiększonej podaży. Dane on-chain sugerują jednak, że mimo dodatkowych emisji płynność utrzymuje się na stabilnym poziomie. Historyczne przykłady pokazują, że podobne odblokowania kończą się zazwyczaj chwilową zmiennością, ale nie mają długotrwałych negatywnych konsekwencji. Dla spekulantów to okazja na szybkie ruchy, a dla inwestorów długoterminowych element naturalnego cyklu życia projektu. Wszystko wskazuje na to, że nadchodzący tydzień będzie testem równowagi pomiędzy rutynową tokenomiką a wielką grą globalnych rynków finansowych. Vitalik Buterin rozwiewa plotki. Ethereum nie zwalnia tempa. W ostatnich dniach pojawiły się głosy sugerujące, że Ethereum ma znajdować się w kryzysie i stopniowo tracić znaczenie. Jednak współtwórca projektu, Vitalik Buterin, stanowczo odrzucił te spekulacje. Podkreślił, że rozwój sieci trwa, a priorytetem pozostaje skalowalność oraz poprawa dostępności dla użytkowników. Nie ma żadnych sygnałów o wstrzymaniu finansowania czy zatrzymaniu prac nad technologią. Wręcz przeciwnie, Ethereum wciąż realizuje kolejne etapy swojej mapy rozwoju, skupiając się na decentralizacji, stakingu i rozwoju aplikacji zdecentralizowanych. Dane on-chain wskazują stabilne zainteresowanie, a instytucje nadal aktywnie wspierają projekt. Vitalik zaznaczył, że proponowane zmiany są obiecujące, ale wprowadzane będą ostrożnie, z uwzględnieniem decentralizacji i stabilności całej sieci. Historia Ethereum pokazuje, że projekt potrafił wychodzić z kryzysów, takich jak słynny atak na DAO czy przejście na Proof of Stake. Każdy z tych momentów wzmacniał jego pozycję. Rynek również zdaje się wierzyć w przyszłość Ethereum, brak jest oznak paniki, a kurs pozostaje stabilny. Inwestorzy instytucjonalni nie wycofują się, a aktywność w sektorze DeFi utrzymuje się na solidnym poziomie. Wszystko to sprawia, że plotki o upadku Ethereum wyglądają bardziej na medialny szum niż na realne zagrożenie. Ethereum pozostaje jednym z liderów innowacji w świecie blockchain i wciąż wyznacza kierunki rozwoju całej branży. SEI Network rośnie jak na drożdżach, prawie milion aktywnych adresów. SEI Network zanotował prawdziwy wybuch aktywności. W ciągu zaledwie jednego dnia do sieci dołączyło około 400 tysięcy nowych adresów. To sprawiło, że liczba aktywnych użytkowników zbliżyła się do magicznej granicy miliona, najwyższego wyniku w tym roku. Tak imponujący przyrost świadczy nie tylko o rosnącym zaangażowaniu społeczności, ale także może mieć wpływ na płynność i przyszłą cenę tokena. Podobne zjawiska w przeszłości często poprzedzały wzrosty wartości w przypadku innych projektów warstwy pierwszej. Na czele dynamicznego rozwoju stoją współzałożyciele SEI, dyrektor generalny Jayendra Jog oraz dyrektor technologiczny Jeff Feng. Jak podkreśla Jog, infrastruktura SEI o bardzo niskich opóźnieniach przyciąga zarówno deweloperów, jak i zwykłych użytkowników, co prowadzi do rekordowej aktywności sieci. SEI znajduje się obecnie w okolicach 56. miejsca pod względem kapitalizacji rynkowej z wartością blisko 1,5 miliarda dolarów. Rosnąca liczba adresów jasno pokazuje, że zainteresowanie blockchainem SEI stale rośnie, a wraz z nim potencjał całego ekosystemu. Analitycy i traderzy zwracają uwagę na ścisły związek między wzrostem liczby adresów a popytem na dany projekt. Jeśli trend się utrzyma, SEI może nie tylko zwiększyć adopcję swoich rozwiązań, ale w przyszłości realnie rywalizować z największymi graczami, takimi jak Ethereum. USDT ratuje Wenezuelę przed hiperinflacją. Lepszy dolar w codziennych transakcjach. Wenezuela od lat zmaga się z dramatycznym kryzysem gospodarczym, a inflacja sięgnęła już 229% rocznie. W praktyce oznacza to, że narodowa waluta, boliwar, stała się niemal bezużyteczna w codziennych zakupach. Coraz więcej mieszkańców zwraca się więc ku stabilnym kryptowalutom, a przede wszystkim ku Tetherowi, czyli USDT. Dziś w wielu miejscach wenezuelskich miast za kawę, benzynę czy podstawowe produkty płaci się właśnie w cyfrowych dolarach. Mauricio Di Bartolomeo, współzałożyciel firmy Ledn, nazywa USDT lepszym dolarem. Podkreśla, że stablecoiny działają jak wyrównywacz szans. Pozwalają ludziom z różnych warstw społecznych korzystać z tej samej stabilnej formy pieniądza, niezależnie od chaosu gospodarczego. To, co dzieje się w Wenezueli, przypomina wcześniejsze kryzysy w innych częściach świata, gdzie w obliczu hiperinflacji obywatele uciekali w alternatywne waluty. Tym razem jednak alternatywą stała się cyfrowa wersja dolara.
Dostępna na smartfonie, szybka i niezależna od lokalnych banków. Dane rynkowe pokazują, że cena Tethera od lat trzyma się 1 dolara, a jego kapitalizacja przekracza 160 miliardów. Mimo spadków w wolumenie obrotu, to właśnie USDT daje milionom ludzi na całym świecie poczucie stabilizacji w czasach niepewności. W Wenezueli stablecoiny stały się nie tylko formą oszczędzania, ale wręcz codziennym narzędziem przetrwania. I wiele wskazuje na to, że podobne scenariusze mogą czekać inne rynki dotknięte inflacją i kryzysami walutowymi. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się, regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy, który news był najmocniejszy i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów, Dziennik Ustaw z 2005 roku, nr 206, pozycja 1715. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje mają wyłącznie charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.